Mamo, tato, mogę spać dziś u Lizzie?
No co ty, córciu, nie ma takiej opcji.
John, nie wygłupiaj się. Ona nie ma 5 lat.
Kochanie, ale wiesz, jak to z nastolatkami.
No niby jak? Jeny, no proszę, zgódźcie się.
Zawsze niby koleżanki, a my potem dziadkami zostaniemy.
Oj, John, daj spokój. Idź, Adina, ale bez głupich numerów.
Jej, dziękuję.
Boże, Scarlett.
No halo, Adina, zgodzili się?
Tak, mamy to, zaraz się spakuję i przyjdę.
Adina, luzuj majty. Mój brat po ciebie za jakieś 10 minut będzie.
Co? Ja go nigdy na oczy nie widziałam.
To zobaczysz, lol, dobra, ogarniaj się, pa.
No co Jezu... No dobra, chyba se poradzę tylko się spakować i wyjść.
10 minut później.
No i gdzie on jest? O kuźwa, moje ulubione Porsche.
Siema mała, daj graty i wsiadaj do środka.
Sorry, za nie mówiłam, już wsiadam.
Na miejscu.
Dzięki ci, chłopie.
Luz. Kurde, no ładna lala.
No witaj, maleńka.
Ono wreszcie, hejka.
Patrz, co dał mi twój brat w aucie.
Pokazuj. Jezu, co on chory jest, chyba chce, żebyś paliła.
Norel gadał do mnie, że wie, że ja niby palę lol.
Ha, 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 ty i palenie. Niezłe duo XD.
Dobra, schowam to, bo jeszcze ktoś wparuje i będzie, że serio palimy?
Relka.
2 godziny później.
Chodźmy się już kąpać.
Jezu, chwila jeszcze jak cos, to ja idę do łazienki na dole, ty możesz tutaj obok pokoju Natana.
No dobra, to dawaj, nie ma co zwlekać.
No dobra.
Dobra, to najpierw się rozbiorę. No uznajmy XD. O wiem, włączę jakąś muzyczkę.
Widzę, że lubisz warzywa, czy ten ogór to przykrywa, że on niby na bułeczki, a se wkłada 100.
Co ty za imprezy robisz, ale w sumie szacun za cypisa.
Wyjdź stąd.
Ale masz melony.
Boże, wynocha.
Już idę, nie spinaj się tak maleńka.
Jezu, co za dzban.
Kilka minut później.
O, już wyszłaś.
Boże, stara, nie uwierzysz.
Dostałaś okres?
Jest gorzej.
Jesteś w ciąży?
Nie, przestań. Twój brat wszedł mi do łazienki, a ja się myłam.
Chryste, panie! On widział twoje cycki, a ja nie? Niesprawiedliwe.
To nie są żarty, Boże Lizzie, jaki wstyd.
Aj tam daj spokój, dawaj tu coś porobimy.
Kilka minut później.
Ej, dawaj, zapalimy to, co dał ci Natan.
Nie no, co ty, ja nie chcę palić.
No dawaj, nie bądź cipa.
No dobra, tylko raz. Dawaj ty pierwsza.
No dobra, haha, zobaczymy, co w tym niby fajnego jest.
I co?
No fajne, ale ja nie umiem tego normalnie połknąć, bo się duszę.
Trochę się boję spróbować i obiecałam rodzicom, że nie będę.
Boże, weź, przecież nie umrzesz.
Jeju, no dobra. No nawet spoko, ale też nie umiem, trochę to ciężko się robi.
To dawaj się nauczymy.
Nie po co, ja nie chcę palić i miałam tylko raz spróbować.
No Boże, Adina, nie bądź taka.
No ale ja naprawdę nie chcę, zrozum to.
W takim razie wracaj do domu i koniec z naszą przyjaźnią.
No nie, szantażujesz mnie w tym momencie. Ale no dobra, nauczmy się, bo serio nie chcę cię stracić.
No i widzisz, trzeba było tak od razu.
Jakiś czas później.
Lizzie, Adina, chodźcie na kolację.
Czekajcie, czy wy palicie? W tym pokoju jest strasznie szaro, przecież wy się udusicie.
Nie, mamo, to nie ja, to Adina pali, ja nie paliłam, przysięgam.
Serio, Lizzie? No spoko, przepraszam panią, niech pani nie mówi moim rodzicom.
Oj, nie dziewucho, tak się nie będziemy bawić. Daj mi numer do twojego taty bądź mamy.
Mamo, nie dzwoń, serio, to niepotrzebne.
Zamknij się, gówniaro.
Dam pani po kolacji.
To się streszczajcie.
Naprawdę, Lizzie? Taka właśnie z ciebie przyjaciółka?
Boże, no sorry, teraz się księżniczka obrażać będzie?
A żebyś wiedziała, przez ciebie rodzice nie będą mi ufać.
Nie marudź, chodź na żarcie.
Zjawiły się księżniczki.
No wreszcie, słyszałem, że mama przyłapała was, jak Lizzie paliła.
Nie bądź taki zabawny kretynie.
No i jeszcze do syna mi się tak odnosi.
Dobra, przestańcie i jedźcie kolację.
Masakra z wami.
No już spokój.
Udław się, a reszcie życzę smacznego.
Dzięki.
Wzajemnie.
Wzajemnie.
Po kolacji.
Dzięki, wiesz, normalnie jesteś najlepsza.
Nie narzekaj, musiałam się jakoś wybronić.
No ta jasne, teraz już wiem, że nie można ci ufać.
Przesadzasz.
Kuźwa, zrozum, że twoja mama już ma numer do moich rodziców i to ja będę miała problem, a nie ty.
Ale musiałam się jakoś bronić. A teraz nie narzekaj i chodź na łóżko.
No jasne, takie gadanie, a sama nie chciałabyś być na moim miejscu.
Chodź już. Może pomalujemy się na Karynki?
Nie, ja se pooglądam TikToka.
No, niech ci będzie.
Jakiś czas później.
Rzeczy, w które nigdy nie
Może znów se popalimy, no dawaj.
Nie, i mówiłam już coś na ten temat Lizzie, nie chcę palić.
Ale ty jesteś...
O kurde, to tata.
No to odbierz...
Cześć, tato!
Kochanie, my jesteśmy na dole, złaź i wracasz do domu. Musimy poważnie porozmawiać.
Dobrze, zaraz będę. Słuchaj, przez ciebie muszę i tak zwijać na chatę, rodzice już tu są.
Kurde, szkoda, ale no spoko.
To pa.
Pa.
A ty dokąd się wybierasz?
Do domu i lepiej zejdź mi z oczu.
Ja serio przepraszam, nie wiedziałem, że będziecie to palić i to jeszcze przy mamie.
Dobra, wywalaj, chłopie, nara, bo mi się śpieszy.
Muszę coś zrobić, żeby się do niej zbliżyć, podoba mi się.
Po powrocie do domu.
Ona mnie do tego namówiła, bo inaczej zerwałaby przyjaźń.
Rozumiem, ale nie powinnaś była się zgadzać.
No ja wiem, mamo, ale nie chciałam jej stracić.
O czym tak gawędzicie?
Bo tato, naprawdę nie chciałam.
Masz szlaban, marsz do pokoju.
John, tak niczego nie rozwiążemy.
Daj spokój, wiedziała, co robi.
Niech wam będzie.
Adina, poczekaj. No i widzisz, co narobiłeś?
Dobrze jej tak.
Kto by się kuźwa spodziewał? Nie mogę tak dalej żyć, przecież rodzice mnie już nienawidzą. Nie dam rady.
Płaczę. Godzinę później.
Ja mam naprawdę wszystkiego już dosyć. Nie chcę tak żyć, muszę z tym skończyć, oni i tak mnie nie potrzebują. Wiem, mam to w szufladzie.
Gdzieś tu jeszcze była butelka wody. Nie chcę już żyć, może to mi jakoś pomoże, błagam.
Popija garść tabletek.
O Jezu, ale dziwny posmak w buzi.
Po kilku godzinach.
Żygać mi się chce, ale to dobrze. Może wreszcie umrę i nie będę problemem dla rodziny. O Jezu, nie wytrzymam, kręci mi się w głowie, chyba zemdleję.
Co to był za huk? Idę sprawdzić, może to u Adiny.
Czekam.
O mój Boże, córeczko. Josh, chodź szybko! Kochanie, coś ty narobiła? Boże, nie, to nie może być prawda.
Co tutaj się stało?
To wszystko przez ciebie, ona przedawkowała. Dzwoń na karetkę.
Jakie od razu przeze mnie? Już dzwonię.
5 miesięcy później.
Już ci zrobię mleczko. I co, pyszne? Chodźmy do pokoju. Ciekawe, czyj ty jesteś? Kotku, zostań tutaj, ja idę do toalety.
O Jezu, no wreszcie. Kuźwa, jak to się teraz zmieniało. O dobra, mam. Nie no, ale fajny ma ten pokój.
Już idę, kotku.
O kurde, nie mogę się zmienić.
Natan, co ty tu robisz? Gdzie mój kot? Jak je zmienić?
Czekaj, Adina, ja ci wszystko wyjaśnię.
Wyjdź z mojego domu.
No proszę, Adina, ja cię kocham.
Wiesz, gdzie mam te twoje słówka? To się domyśl, ale już za drzwiami frontowymi.
Przestań i daj mi szansę. Ja naprawdę, odkąd po ciebie przyjechałem, nie mogę przestać o tobie myśleć.
Daj mi spokój.
Ale ja cię proszę.
Głuchy jesteś, wynocha?
Dobrze, ale jeszcze porozmawiamy.
No co za idiota, a już myślałam, że znalazłam kotka.
Następnego dnia w szkole.
Oto chyba tam.
Po przerwie.
Mogę się dosiąść?
Tak.
Dzięki, a jak ci na imię?
Jestem Adina, a ty?
Ja, Alex, masz bardzo ładne imię.
Przestańcie teraz romansować, dopiero co się rok szkolny zaczął.
Dobra, Kama, daj im się poznać.
Rel może już jutro z tego miłość będzie.
No i co jeszcze?
A może jednak kiedyś będzie.
A weź ty.
No co?
Cisza!
Po wszystkich lekcjach.
Adina, czekaj.
Czegoś zapomniałam?
Nie, nie o to chodzi.
W takim razie o co?
Po prostu chciałem spytać, czy może byś do mnie wpadła dziś?
A po co?
Po prostu pograć, czy coś takiego.
Hello, Adina.
Natan, co ty tu robisz?
Chodzę tu do szkoły.
Wiesz co, to może jednak innym razem. Do jutra.
Alex, czekaj. No i widzisz, co zrobiłeś, po co za mną chodzisz?
Nie narzekaj, mała, a w dodatku to ty przyszłaś za mną. Ja w tej szkole jestem już 2 lata.
Gdybym wiedziała, że tu jesteś, to bym wybrała inną szkołę.
Możesz chociaż dać mi szansę?
Nie będę ci niczego dawała, a ty odczep się ode mnie raz na zawsze.
No, Adina, czekaj. No stój.
Odwal się.
No daj mi szansę, ja to wszystko naprawię.
Co ty chcesz, kuźwa, naprawiać, co?
Wiem, że tak naprawdę przeze mnie byłaś w szpitalu i chciałaś się zabić.
I co z tego? Cofniesz czas?
No nie, ale chcę cię naprawdę przeprosić. Nie powinienem ci tego dawać.
Co ty, chłopie, gadasz? No dobra, przeprosiny przyjęte, a teraz żegnam.
No przestań, Adina.
Daj mi już święty spokój, no kuźwa.
No i już widzę, że nie mam u niej szans.
W domu.
Hej, mamo.
Jak tam w nowej szkole?
Ach, szkoda gadać, jest tam Nathan?
Jeszcze tego brakowało.
No niestety.
Gada do ciebie?
A żeby to jeden raz...
Jak coś się będzie działo, to mów.
Dobrze, mamo, a robiłaś obiad?
Tak, odgrzej sobie.
Po obiedzie.
Wyobraź
Jakiś nieznany numer, dobra, nie odbieram.
Rzeczy, w które nigdy nie
Kuźwa znowu. Hello.
Dzień dobry, policja, proszę wyjść przed dom.
Jak to policja? Już schodzę. No ciekawa ta policja. Dobra, wracam do domu.
Czekaj.
Alex, skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam?
A no wiesz, podpytałem tu i tam, ale to nieważne, bo słuchaj.
No słucham.
Nie mogę przestać o tobie myśleć.
Alex, przestań.
Ale ty mi się podobasz.
Kuźwa, my się kilka godzin temu poznaliśmy.
Ja wiem, ale naprawdę nigdy do nikogo nie poczułem czegoś takiego.
Dajcie mi wszyscy święty spokój.
Poczekaj, Adina.
Co jeszcze chcesz?
Zapomnijmy o tym i spróbujmy się bliżej poznać. Jak to nie wyjdzie, to dam ci spokój.
No dobra, deal.
Zadzwonię do ciebie jeszcze raz, ale z normalnego numeru, bo to ja byłem policjantem, więc mam twój numer, a teraz ty będziesz miała mój.
Niech ci będzie, ale już więcej mnie nie strasz.
O to się nie bój, pa, do jutra.
Pa. Ciekawe, czy zadzwoni... Ale w sumie takiemu to bym mogła dać szansę, ale nie chcę żadnego związku. Oto chyba on. Hello.
No hej, to ja, już masz mój numer.
Oki, w razie co to się zgadamy?
To do jutra, papa.
Pa. Dobra, w sumie to idę się już wykąpać. Jak to ja muszę włączyć muzyczkę? Kurde, nie ta... O dobra, niech ta zostanie.
Po północy.
Jezu, kto to... O kurde, Alex.
Hej, obudziłem cię.
Hej, no tak, a czemu dzwonisz?
Nie no dobra, to idź spać.
Już nie zasnę, więc mów.
Kurde, no to sorki.
Nie no, luz, no to może powiesz mi, o co chodzi?
No po prostu nie mogłem zasnąć i chciałem pogadać.
No gadać chyba niezbyt chcę, ale możemy popisać.
No weź, no proszę.
Kurde, no dobra, a o czym chcesz pogadać?
W sumie to o wszystkim.
No dobra, ale nie za długo.
Masz jakieś plany po szkole?
2 godziny później.
Niestety teraz prawie każdy nastolatek ma myśli samobójcze. Też przez to przechodziłem, ale zrozumiałem, że najważniejsze jest kochać samego siebie, a dopiero później dać komuś nas pokochać, a my kogoś. Tak się też u mnie stało i pokochałem siebie, a teraz kocham też ciebie. I słuchaj, nie chcę, żebyś uznała mnie za jakiegoś dziwaka, ale po prostu szczerość w życiu to podstawa, a życie wcale nie jest takie długie. Adina, Kocham cię i zawsze będę kochał i nie każę ci kochać też mnie. Najważniejsze jest to, abyś ty była szczęśliwa. Halo, jesteś tam?
Tak. Przepraszam, po prostu chyba za bardzo wzięłam te twoje słowa do siebie i zakręciła mi się łza w oku.
Dobrze rozumiem, trochę się rozgadałem.
Ale wiesz, Alex, ja dalej nie pokochałam samej siebie.
Jasne. Dobra, Adina, zobaczymy się w szkole, a teraz będę leciał w kimę.
Dobrze, dobranoc, Alex.
Dobranoc, wyśpij się.
Czuję się, jakbym znała go wieki. Dobra, idę spać, bo za kilka godzin wstaję do szkoły.
Rano.
Dajcie spać.
Kochanie, do szkoły wstań, pakuj się.
No już wstaję.
Ruchy, ruchy, jakiś kolega po ciebie przyszedł.
Co jaki kolega? Nie mów, że Nathan.
Nie, to nie on, jakiś brunet.
O Boże, no dobra, już się ogarniam.
Dawaj.
Jezu, Alex? Ale że on po mnie? Dobra, pakuję się.
I kim ty jesteś dla mojej córki?
No w sumie to kolegą z klasy, ale może kiedyś się to zmieni.
Nawet nie próbuj jej zranić, bo jak Josh, czyli jej tata się dowie, to cię dorwie.
Nie no, proszę pani, czy ja pani wyglądam na jakiegoś łamacza serc? Ona nawet nie myśli o tym, żeby kiedyś ze mną być.
A skąd możesz wiedzieć, o czym moja córka myśli, a o czym nie?
Ano, rozmawialiśmy o tym i o tamtym.
Tylko mi wnuków nie przynieście.
Do tego jest bardzo daleko, także proszę się nie martwić.
Ja mam taką nadzieję.
Coś mnie ciekawego ominęło?
Nie, ale ślicznie wyglądasz.
O, dziękuję.
To może podrzucę was do szkoły.
Nie ma takiej potrzeby.
Przejdziemy się, świeże powietrze dobrze nam zrobi.
To prawda.
W takim razie miłego dnia.
Dziękuję pani.
Ale mamo, nie mów tacie, że był tu Alex.
A to dlaczego?
Po prostu proszę.
No dobrze, nic nie powiem.
Dziękuję, chodź, Alex.
Idę, idę.
Aj te dzieci.
Dobra, a więc mów, czemu po mnie przyszedłeś?
Pomyślałem, że będzie raźniej iść razem.
A nie no, spoko, a gdzie mamy pierwszą lekcję?
Chyba tam na górze, co ostatnio.
Dobra, dawaj, bo się spóźnimy.
Trzeba było się szybciej ogarniać. On jest chory.
Bez kitu, żeby tak mnie nachodzić.
Chcesz, to z nim pogadam.
To nic nie da.
To pogadam inaczej wtedy.
Nie trzeba, serio.
Już wszyscy poszli, więc dawaj na lekcję.
No idę przecież.
Widzę potem, jak znajdę tego Natana, czy jak mu tamto se wyjaśnimy sprawę.
No dobra, ale na spokojnie.
O to się nie bój.
Po lekcjach, kilka godzin później.
To do jutra, Alex.
A przytulisz się chociaż?
No dobra, ale to tak tylko na pożegnanie.
Słodko.
To do jutra.
Do jutra, Adina. Idę szukać tego palanta.
O, a kogo to moje oczy widzą?
Sprawę mam, koleżko.
No dawaj niby jaką? Może, że mam dać spokój twojej niuni.
Zgadza się.
I myślisz, że się ciebie posłucham?
Zrób to dla jej dobra.
Haha, zabawny jesteś.
Dobra, kuźwa, serio, odwal się od niej.
Bo co, pobijesz mnie?
Nie dociera do ciebie?
Nie no, chłopcze, dociera, zaraz się popłaczę i pójdę do mamusi.
Się kuźwa nie zachowuj, jakbyś miał 5 lat. Serio, daj jej spokój, bo to przez ciebie miała się zabić.
Dlatego chcę to naprawić.
Ciężko ci to zrozumieć? A w dodatku zależy mi na tej dziewczynie.
Zależy ci na niej, a ją nachodzisz? Ty siebie słyszysz, człowieku? Jak nie chcesz tego tak zrozumieć, to załatwimy to inaczej, ale to jutro.
Ty myślisz, że jak statusiem przyjdziesz, to ja się przestraszę? I dam młodej spokój? Kurde, no nie, chyba masz rację. Haha, weź, człowieku, się zabij. XD, kto cię tu potrzebuje.
Dobra, weź ty serio tępy jesteś.
O nie, serio?
Nie kuźwa na niby. Dobra nara, a ty się od niej odwal.
Dobrze, posłucham się ciebie na pewno.
Kilka tygodni później.
Ten film był naprawdę ekstra.
No, mi też się podobał.
Dziękuję, że zaprosiłeś mnie do kina.
Nie ma za co, chodź, odprowadzę cię do domu.
Nie trzeba, przejdę się sama.
No dobrze, niech ci będzie.
W takim razie pa Alex, zadzwoń później.
Słodka jesteś, zadzwonię na pewno, pa kochana.
Pa.
Kocham ją serio, uwierzcie.
Ha, ha, ha. I teraz będzie już tylko moja. Czekaj, mała.
Nathan, co ty robisz? Zostaw mnie, co to jest.
Kiedyś się wybudzisz, ale nie w rękach twojego kochasia, haha.
Na urbeksie. Godzinę później.
Jezu, ale ona ślicznie wygląda. Dobra, dzwonię do Doriana. Wbijaj na miejscówkę, tylko szybko.
Dobra, zaraz będę, ale czemu?
Kuźwa, dawaj.
Dobra.
Pół godziny później.
Szybciej się nie dało?
Nie, kuźwa, i co to jest za dziewczyna?
Ano podoba mi się, a nie chce ze mną być, więc teraz nie ma wyboru.
Przecież teraz nie będzie cię chciała jeszcze bardziej.
Zobaczymy, masz bucha?
No, trzymaj.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Schowaj to.
Co ty chcesz ze mną zrobić?
Wstań i dawaj rękę.
Nie, zostaw mnie, ja chcę do domu.
Daj łapę, mówię coś.
Ale co ty robisz, po co mi to?
Żebyś nam nie zwiała.
Ale nie tak mocno o to boli.
Nathan, poluzuj jej to.
Nie, bo zwieje. Nie dałem tak mocno, ona przesadza.
To serio boli?
Dobra, kuźwa, i ile ty masz zamiar ją tu trzymać?
Dopóki mnie nie pokocha.
No ty chyba jakiś chory jesteś, człowieku. A w sumie wy oboje.
Ja nie miałem z tym nic wspólnego. Ale teraz już masz.
Dobra, ty lepiej idź kup jakieś żarcie, bo chyba nie chcesz, żeby ona zdechła.
Zdechnąć to wy kuźwa możecie, jak się ojciec domyśli, kto stoi za moim zniknięciem?
On się o niczym nie dowie.
Ja bym się bał.
Bo ty jesteś cipa.
Głodna jestem.
No idź do tego sklepu, kup coś.
Dobra, już idę.
Pozwól mi stąd wyjść, no proszę.
Oszalałaś? Nathan by mnie zabił, jedynie ci poluzuje kajdanki.
Dobra, dzięki.
Daj te ręce.
No naprawdę przesadził. Już lepiej?
Tak, dziękuję. Jest tu jakiś kibel? Szczać mi się chce.
No jest, dawaj łapę, zaprowadzę cię.
Ale zostań tu. Jezu, no wreszcie. Boże, okres mam. Tu nawet papieru nie ma. Ja pierdzielę, dobra, idę.
Co tak długo?
No załatwić się musiałam.
Dobra, kładź się, ja idę po jakieś krzesła na górę.
No dobra. Tacy porywacze, a nawet nie wiedzą, że telefon się zabiera. Dobra, może napiszę do taty.
Do nikogo nie napiszesz. Daj ten telefon.
Boże, masz...
Dawaj hasło.
Niby po co?
Chcę sprawdzić, czy do kogoś napisałaś.
To se nie sprawdzisz.
Podawaj, kuźwa.
Ale masz nie patrzeć zdjęć.
Podawaj.
032020?
Dobra, działa, masz farta, że nie napisałaś.
Już wyłącz te...
Jeszcze se przejrzę, co masz do ukrycia.
Przestań! A i powiedz Natanowi, żeby kupił mi tampony albo podpaski, bo dostałam okres, a tu nawet papieru nie ma.
No to chłop będzie miał bojowe zadanie.
Dobra, ja idę spać, bo brzuch mnie boli.
Okej.
No co jest?
Dostała okres, więc kup tampony lub podpaski i jakieś tabletki na ból brzucha.
O Boże, jeszcze przy kasie pomyślą, że dla mnie. Ale dobra, kupię.
Ogarnij jej jakieś ciuchy, bo przecież nie będzie w jednych tyle czasu.
Dobra, nie zawracaj mi gitary, niedługo będę.
Nara.
Godzinę później.
Wreszcie się zjawiłeś.
No kurde, ciężko wybiera się ciuchy dla kobiet.
Ona śpi, więc cicho.
A niech wstaje. Adina, wstawaj.
Dajcie chwilę.
Długo śpi?
Nie, z godziny.
Dobra, Adina, wstawaj i bierz co twoje z torby.
No okej, to może zdejmiecie mi to z rąk?
Nie, poradzisz se.
Dobra, ja jej zdejmę. A jak już to daleko nie ucieknie.
Jak se chcesz.
Dawaj łapy.
Dzięki. Co tu mamy? O, tampony. A nawet podpaski, bokserki z napisem nie zesraj się? No spoko.
Czy ty jej dałeś swoje gacie?
A nie, te są moje, też muszę zmieniać.
A no to też spoko.
Te w Hello Kitty też moje.
Ciekawe.
Do kibla pilnuj jej.
Masz telefon i uciekaj.
Co, ale jak to...
No wiej.
Dobra, dzięki.
Natan, ona zwiała.
Co?
Ponad rok później.
Mam tego serdecznie dosyć. Wynoś się do tej swojej kochanki.
Ale przestań, ja cię wcale nie zdradziłem.
Tak? A jak wytłumaczysz te majteczki w koszuli? Myślisz, że jestem taka głupia?
A wiesz co? Masz rację, już dawno cię nie kocham.
To się wynoś.
Kuźwa, musicie się ciągle kłócić?
Kochanie, mama ci wszystko powie, bo wie oczywiście jak zawsze lepiej. Ja się wyprowadzam. Kocham cię, żegnaj.
Że co? O co chodzi, mamo? Powiedz mi.
Kochanie, chodź usiądźmy i porozmawiajmy.
No mów.
Prałam ciuchy, w Josha koszuli były czerwone stringi jakiejś baby. To na pewno nie były moje. A i w dodatku przyznał się, że już dawno mnie nie kocha.
Jezu, mamo, to pewnie jakieś nieporozumienie. I co, teraz nawet nie będę go widywała?
Kochanie, to zależy, jak ojciec zdecyduje. Ja sobie też kogoś poznam.
No super normalnie. Czyli kuźwa mam mieć dwie matki i dwóch ojców. A zresztą róbcie jak chcecie.
No Adinka, poczekaj.
Następny rok później.
Kochanie, zapisałam cię na obóz koszykarski.
O kurde, na serio? Kiedy jest?
Jutro. Więc spakuj już wszystkie swoje rzeczy, on jest chyba na tydzień.
O kuźwa, no dobra, to weź mi zaraz do niego link wyślij.
Dobra, on jest już opłacony.
O kurde, jak ja się cieszę. Przecież koszykówka to ostatnio u mnie taki hit, że naprawdę kocham grać. O, wysłała. Zapraszamy na obóz już we wtorek w Dranim Zdroju. Koszt obozu to tylko 2000 zł. Bla, bla, bla. Czekaj, czekaj. A tu co jest napisane? O, kuźwa, to mam przejechane. Mamo, i ten obóz nie jest dla mnie. To jest dla chłopaków. No dobra, i tak mnie nie słyszy. W takim razie muszę udawać chłopaka. Gdzieś tu miałam kilka męskich ubrań, także sprawdźmy.
Kilka minut później.
No hej mała, może chcesz zostać wyruchana? Ej dobra, znalazłam taki fajny strój, zaraz wam pokażę. To pierwszy. Jeszcze jestem dobra w bawienie się głosem.
Także teraz macie mój nowy głos. Podoba się, co? A no widzicie. Dobra, ja się będę pakowała. Znaczy, no pakował i chyba widzimy się już jutro.
Następny dzień.
Mamo, ja już jadę.
Co ty ze sobą zrobiłaś? Czemu ty gadasz tym zmutowanym głosem?
Bo mnie zapisałaś na obóz dla chłopaków, więc od dziś jestem chłopakiem na tydzień.
No dobra, leć pa miłego.
Pa, mamu.
Może poznajmy się czy coś, bo słabo, żebyśmy siedzieli kilka godzin w ciszy.
No dla mnie to nie jest zły pomysł.
Dla mnie też.
No to co, jak macie na imię?
Ja jestem Hero.
Ja Axel.
Ja jestem Elian, a ty Czarnuchu.
Ja jestem Teo.
Na miejscu.
Dobra mordy. Axel i Teo pokój razem, Elian i Hero w innym. Pasuje? No mi tam siedzi.
No dobra, niech będzie.
O Boże, myślałem, że będą osobne, ale no dobra.
No to które to nasze pokoje są?
Dawajcie, już was zaprowadzę. No i ten jest wasz. Dobra, to dzięki bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Jutro trening o 9:00.
Dobra, to ja zajmuję te łóżko.
Nie ma problemu, ziom.
Kilka godzin później.
Ej, chłopie.
No co jest?
Do kibla chcesz, bo się idę umyć.
Nie, idź potem ja pójdę, więc się ruszaj.
Dobra.
Chwilę później.
Chłopaki.
No co jest?
A gdzie ten Czarnuch?
Myję się, dobra, mówcie o co chodzi, że tak wbiegliście.
Robimy jutro imprę, w sensie alkohol się ogarnie i nad wodę się pójdzie, bo niedaleko jest.
Nie wiem, sam.
No kuźwa, dawaj.
No dobra.
No i zarąbiście.
Zobaczymy, co ten drugi powie, więc chwilę se tu poczekamy.
Osiema chłopaki, a wy co tu robicie?
Idziesz jutro na imprezę?
Robimy nad wodą.
No i alkohol ogarniemy.
Dawaj, młody.
Kurde, nie wiem, ale zastanowię się i dam wam znać po treningu.
No dobra.
Co ty na siebie ubrałeś? Ty baba gej czy co?
Siostra grzebała mi w rzeczach i wyjęła moją piżamę, a dała swoją, głupia.
Dobra, to my idziemy, nara.
No nara. Ty to ile twoja siostra ma lat?
15, ale zachowuje się, jakby miała z 5.
A no dobra, ja idę się myć.
Chcę już do domu.
Następny dzień. Trening.
Dobrze ci idzie, młody?
Zaraz koniec?
Taki macie luz na cały dzień. Dobra, daj mi teraz, bo zaraz koniec treningu. Dobra, zbieramy się. Czekaj, Teo.
No co jest?
I w końcu wpadasz nad wodę?
Nie, trochę źle się czuję.
Kurde, no dobra, to pójdziemy sami najwyżej.
A o której tam będziecie?
Za kilka minut idziemy już alko ogarniać, a potem od razu nad wodę. Chcesz, to wpadnij w każdej chwili.
Dobra, zobaczę, jak się będę czuł.
Dobra, to ja zwijam, nara mordo.
Pa. Kurde, w sumie ładny jest. Dobra, idę do pokoju, chociaż będę mogła już się przebrać.
Godzinę później.
Dobra, no to co? Lecimy, skoro już alko mamy. Siema Teo.
No pa, miłego chłopaki.
No nara.
Dzięki.
Jezu, wreszcie mogę się przebrać i normalnie mówić. Może w sumie się przejdę i zobaczę, co oni tam robią, a i tak mnie nie rozpoznają. O, widzę ich.
Ten Teo jakiś upo jest, serio.
Boże Rel, dobrze, że nie przyszedł.
Nie no, przestańcie, taki zły to nie jest.
Ej, cicho, ktoś tam stoi.
Ty laska, dawaj do nas.
O kurde, dobra, i tak nie wiedzą, kim jestem.
A ty co tu robisz, mała?
Mała to jest twoja pała?
A chcesz się przekonać?
Kurde chłopie, ona ma z 10 lat, a ty takie coś?
No tak jasne, tyle to ty masz w gaciach centymetrów.
Dobra, przestańcie. Przestaw się może co?
Dobra, ja idę już, nara chłopaki i ty dziewczynko.
No ja jestem Adina i mam 15 lat, a wy?
Ja Aksel i mam 17 lat.
A ja Elian i mam 16.
No dobra, a wy na tym obozie jesteście pewnie?
No tak dobra, ja też zwijam już narka.
Spoko.
Może chcesz się jakoś bliżej poznać?
No nie wiem.
No weź laska.
Jeny, no dobra, niech będzie.
Po obozie. Nic nie wyszło na jaw.
Jezu, wreszcie w domu. O, napisał do mnie Aksel.
Jak coś będę teraz mniej pisał, bo właśnie się wyprowadzam do nowej kobiety mojego ojca.
Kurde, no szkoda, ale dobrze.
A jak tam z tym twoim bratem Teo, co był z nami na obozie?
No wszystko dobrze.
Kilka godzin później.
Adina, chodź na dół teraz. A wy chodźcie, usiądźcie.
Dobrze, kochanie.
Jestem, a to kto?
To jest mój nowy facet. Zamieszka z nami.
A no dobrze. Ej, Aksel, co ty robisz w moim domu?
Adina? Jezu, to nie może być prawda, teraz będziemy razem mieszkać.
O Boże.
Aksel, skąd wy się znacie?
No wiesz, tato, byłem z jej bratem na obozie.
Ale czekaj, Adina nie ma brata.
A Theo?
Dobra, Aksel, ja ci to wszystko wyjaśnię.
Oszukałaś mnie, a ja ci zaufałem. To pewnie jakiś twój chłopak.
Nie, Aksel, wytłumaczę ci to.
Idźcie może do pokoju i porozmawiajcie.
No dobra.
Kilka minut później.
To ja byłam Teo, ale dobrze się przebrałam i umiem modulować głosem.
Ale kuźwa czemu?
Mama zapisała mnie na ten obóz, a nie wiedziała, że to dla chłopców. Przepraszam, no wybacz mi.
No dobrze, wybaczę ci, bo cię kocham, ale i tak nie moglibyśmy być teraz razem.
No racja, ale jak to mnie kochasz?
Ech, no wiesz.
To koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podobała. Dziękuję za oglądanie.